Mój dziadek miał operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, na pewno da się coś załatwić. Ale to nieprawda, krwi nie da się wyprodukować. Żeby była dla dziadka, dla ciebie, dla nas, trzeba ją oddać.
Łączy nas krew, która ratuje życie.
czternastego lipca, wtorek, Bogdan Mazurkiewicz, zapraszam Państwa na wydarzenia. Policja, w tym Bolesławiecka Komenda Powiatowa Policji, wznowiły rekrutację do pracy w tej służbie. Kandydaci mogą więc składać stosowne dokumenty i ubiegać się o przyjęcie do tej mundurowej formacji. W ostatnich latach policja rekrutuje funkcjonariuszy w kolejnych naborach, które są prowadzone kilka razy w roku. Proces ten ma jednak charakter ciągły, zatem w każdym momencie chętni do tej służby mogą złożyć stosowne dokumenty kandydackie. Obecnie trwa właśnie rekrutacja po zamrożeniu tych działań spowodowanych kryzysem COVID dziewiętnaście.
Wznowione zostały procedury rekrutacyjne dla kandydatów do służby w policji, dlatego zapraszamy wszystkie osoby chętne, które chcą uzyskać jakichś dodatkowych informacji do bolesławieckiej jednostki. E, oczywiście cały proces rozpoczyna się od tego, że należy określone dokumenty złożyć w kadrach e, Komendy Powiatowej Policji w Bolesławcu, a następnie kandydat kierowany jest na testy sprawności fizycznej, testy z wiedzy, a także testy psychologiczne i komisję lekarską.
Warto już wcześniej zapoznać się z tym, jakie wymagania stawiane są przyszłym policjantom. Informacje o tym, jakie szczegółowe warunki, a w tym te dotyczące sprawności fizycznej i stanu zdrowia, kandydat powinien spełnić, można znaleźć na witrynie internetowej Bolesławieckiej Komendy Powiatowej Policji bądź na witrynie Komendy Głównej.
Następnie wyjeżdża na szkołę, gdzie zdobywa wszystkie umiejętności oraz niezbędną wiedzę do służby w policji i taki policjant wraca już do macierzystej jednostki i rozpoczyna służbę.
Aby móc wcześniej przekonać się, czy faktycznie wyobrażenia o służbie w policji odpowiadają rzeczywistości, kandydaci mogą też przyjść do komendy i zadać pytania dotyczące tej służby. Można też wtedy zweryfikować wątpliwości, które dotyczą warunków przyjęcia i późniejszej pracy.
Zapraszam Państwa teraz na blok wiadomości w skrótowej formie. Policja przestrzega przed złodziejami właścicieli aut, które są zamykane za pomocą sygnału z kluczyka zbliżeniowego. Złodzieje opanowali bowiem sposób na sczytywanie tego sygnału z kluczyka, co pozwala potem bez trudności ukraść samochód. Radą jest więc takie przechowywanie kluczyka, by jego sygnał nie był dostępny dla złodzieja. W domu trzeba go trzymać z dala od ścian zewnętrznych, a przy sobie chować do specjalnych futerałów albo ostatecznie owijać folią aluminiową. To będzie druga już przysięga żołnierzy Dolnośląskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej. Po zakończeniu szkolenia w ośrodku szkolenia poligonowego Karliki w Żaganiu, w tym właśnie mieście terytorialsi złożą swoją przysięgę wojskową. Uroczystość odbędzie się w sobotę osiemnastego lipca o godzinie jedenastej. Samorząd wojewódzki rozpoczął szeroko zakrojoną kampanię promocji turystycznych atrakcji Dolnego Śląska. W całym regionie pojawi się między innymi dziewięć billboardów z atrakcjami opatrzonymi intrygującymi hasłami. Wśród nich będzie też ten, który promować będzie szlak zabytków techniki, na którym znajdzie się też Bolesławiec. Aktualne dane mówią o dwa tysiące dziewięćset siedemdziesięciu pięciu potwierdzonych przypadkach zachorowania na COVID dziewiętnaście na Dolnym Śląsku. Wyleczone są już dwa tysiące czterysta czterdzieści trzy osoby. W kwarantannie bądź izolacji jest tysiąc trzysta dziewiętnaście osób, a pod nadzorem epidemiologicznym dwieście dziewięćdziesiąt trzy. Hospitalizowanych jest sto trzydzieści jeden osób. Do jedenastego września trwał będzie nabór do piątej kadencji Rady Dzieci i Młodzieży Rzeczypospolitej Polskiej przy Ministrze Edukacji Narodowej. To ciało doradcze złożone z uczniów i absolwentów szkół w wieku od trzynastu do dwudziestu jeden lat. Procedura jest prosta. Wystarczy wypełnić formularz zgłoszeniowy i przedstawić w nim swoją wizję działalności Rady. Mówiliśmy już o skażeniu sześćdziesięciokilometrowego odcinka rzeki Barycz, które mogło być wywołane obornikiem spływającym z pryzm do rzeki po ostatnich deszczach. W Dolnośląskim Urzędzie Wojewódzkim we Wrocławiu odbyła się narada dotycząca aktualnej, normalizującej się już sytuacji na Baryczy. W spotkaniu udział wzięli poza wojewodą dyrektor Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej we Wrocławiu i komendant Wojewódzkiej Państwowej Straży Rybackiej.
Rzadko obecnie spotykany, ale trzeba mieć się przed nim na baczności. Barszcz Sosnowskiego, zwany też barszczem ukraińskim. To bardzo plenna i szybko rosnąca roślina, która ma, która ma silne działanie toksyczne i alergizujące. Poparzenia nią spowodowane są bolesne i długo się goją. Materiał telewizji Dami w Jeleniej Górze.
To jest właśnie źródło tego i takie igiełki tutaj, ich nie widać, ale te igiełki się wbijają w ciało i ten sok to jest właśnie to, co parzy.
Barszcz Sosnowskiego jest rośliną wyjątkowo niebezpieczną dla życia człowieka. Tak na początku lipca wyglądała jedna z większych upraw w naszym regionie, znajdująca się w gminie Podgórzyn.
Większy ode mnie. Dobrze, że mam te rękawice, bo już byśmy jechali do szpitala. O. Puste w środku, jak bambus, dlatego to jest takie duże, wytrzymałe. Te piekielne liście. Mówią na to zemsta Stalina. To było kiedyś, było kiedyś w ośrodkach doradztwa rolniczego namnażane, później się wyrwało spod kontroli. Patrzcie, jakiej wielkości jest ten kwiat. I te kwiaty, mmm, jak to pachnie. Te kwiaty są masowo oblatywane przez pszczoły. Zapach jest przepiękny, ale nikomu nie radzę do tego. Ja mam skórzane rękawiczki i te rękawiczki będę musiał później umyć, bo inaczej to by się nawet mógł tym odparzyć. Przecież ta roślina jest wielka. O, to jest ścięte w połowie, jest mojej wysokości. Tutaj są takie okazy, niektóre nie chcę przesadzić, pięciometrowe.
Dla pszczół jest to raj, dla człowieka ogromne zagrożenie.
To jest roślina, która pochodzi z Kaukazu. No i tam ludzie z tym żyją. Po prostu jak są zarośla, to tam nie włażą, prawda? No i my musimy też się tego nauczyć, żeby tutaj, że tak powiem, nie, nie robić nagich biegów przez barszcz Sosnkowskiego, bo to się skończy w szpitalu, albo to się nawet skończy poparzeniami, czasami nawet i śmiercią. Natomiast tak długo jak będziemy uważali, no to ten barszcz jest dla nas nieszkodliwy. Wiadomo, to trzeba tępić, to trzeba kosić. Tutaj wydaje się, że nikt tego nie robi.
Jak czytamy na stronie internetowej gminy Podgórzyn, wszyscy mieszkańcy mogą zgłaszać w urzędzie gminy rejony występowania tej groźnej dla zdrowia rośliny.
Po prognozie pogody dla Bolesławca na środę zapraszam na powtórkowe programy z dwa tysiące siedemnastego roku. Ja już dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
W nocy z wtorku na środę w Bolesławcu będzie trzynaście stopni Celsjusza, w środę będą dwadzieścia cztery stopnie. Wilgotność powietrza osiemdziesiąt procent w nocy i pięćdziesiąt procent w ciągu dnia. Zachmurzenie będzie małe, ale po południu wzrośnie do umiarkowanego. Wtedy też mają się pojawić opady deszczu z burzami. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc dwanaście hektopaskali. Wiatr wiał będzie z prędkością do piętnastu kilometrów na godzinę, najpierw z południa, a w ciągu dnia będzie zmieniał kierunek przez zachodni do północnego.